Czasami klienci sprytni używają takiej techniki, która nazywa się co by było gdyby. Gdyby babcia miała wąsy, tak? To by była dziadka. Więc przychodzi i rozmawia, załóżmy, o inwestycji, na której potrzebuje sto grzejników. No i tam ciśnie, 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 ciśnie. I w pewnym momencie mówi, słuchaj, ale ja mówiłem ci, że to jest pierwszy etap dopiero. No nie, nie mówiłeś. No słuchaj, jak gdybym tak zamówił u ciebie na wszystkie trzy etapy i tych grzejników byłoby czterysta pięćdziesiąt, to jaki byłby rabat? No i tutaj, słuchajcie, niestety niektórzy wpadają w tą pułapkę. No słuchaj, no jeżeli czterysta pięćdziesiąt byś zamówił, no to oczywiście nie będzie tam dwadzieścia siedem, tylko będzie trzydzieści pięć. Super, słuchaj, to fajnie, to trzydzieści pięć ja na razie zamówię u ciebie na stówę, nie? A później jak te kolejne etapy będą wchodzić, to oczywiście będę kupował. Jak sobie poradzić z takim klientem, czy z, takim, z taką taktyką? Zawsze możecie powiedzieć, wiesz co, ja, moje kompetencje się kończą w tym momencie, to się nazywa tak ograniczona decyzyjność, czyli odwołanie się do szefa, słuchaj, no ja nie mogę ci dać takiego rabatu, rabatu, ale jeżeli faktycznie to wszystko kupisz, no to wtedy ustalimy, tak? I z, z korektą ci to zwrócimy. Możecie wykorzystać to samo w drugą stronę. Jeżeli ktoś chce więcej kupić, to znów możecie to zrobić dokładnie to samo. Gdybym panu zaproponował trzydzieści pięć procent rabatu, to o czy dzisiaj jest pan w stanie złożyć zamówienie? Czyli nie mówię, że dam, tylko gdybym zaproponował. Nadgryzanie. Na czym polega nadgryzanie? To jest tak zwane jedzenie malutką łyżeczką. Czyli załóżmy, mamy małe, nowego klienta, no i ustaliliśmy znów, niech będą dalej cały czas te same grzejniki. No i tak, dzisiaj rozmawiamy, ustaliliśmy, niech będzie znów te dwadzieścia siedem procent rabatu. Ehm, więc tak mówię, dwadzieścia siedem, no dobra, to ja się muszę zastanowić. To trochę mało muszę się zastanowić, więc niektórzy handlowcy, słuchaj, no dobra, to trzydzieści. No, no dobra, gdybyś, no dobra, trzydzieści, wiesz co? No czyli znów wykorzystują technikę ograniczonej decyzyjności, wiesz co, ale ja musiałbym ze wspólnikiem pogadać. Wiesz, no ja bym kupił, trzy za trzydzieści procent to, to bym kupił, ale muszę ze wspólnikiem pogadać. No dobra. Dzwoni nasz Franuś i mówi, słuchaj, wiesz co, rozmawiałem z Markiem, ale nie, on mówi, że to trzydzieści to jest w ogóle za mało. Jakbyś dał trzydzieści dwa, to myślę, żebyśmy pohandlowali. Bo ja widzę, że jesteście porządna firma, słyszałem dużo pozytywnych informacji, tak, więc pozytywnie na słewce.
No i co, jak mam? Albo nie mogę, pogadam z szefem, no przecież klient, tak, jeszcze fajnej problemów nie sprawia. No, trzydzieści dwa. Dobrze. Ale dalej nie ma zamówienia. Czasami nawet obiecuję, przychodzi za jakiś czas i mówi: Panie Jarku, pana to jest taki fajny koleś. Ja tak bym chciał tutaj z wami współpracować, bo u was zawsze tak fajnie, wszyscy są uśmiechnięci, mili. E, tutaj kolega mówił, że z panem współpracuje i że naprawdę sprawnie działacie, ale nie mogę, trzydzieści dwa to za mało. No przyjechali do mnie tam i dali mi trzydzieści cztery. I tak dalej, i tak dalej. Czyli malutkimi kroczkami, tak, gryzę, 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 aż w końcu wygryzę i niekoniecznie kupię. Podam wam przykład, kiedyś byłem świadkiem takiej rozmowy. E, reklama kosztowała tysiąc osiemset złotych i słyszę, jak trwają, że tak powiem, przepychanki cenowe. Już zeszło do tysiąc pięćset. Za chwilę było tysiąc dwieście. Później było tysiąc, później było osiemset, później było pięćset, później było trzysta i na końcu klient stwierdził, że jego to nie interesuje, że w sumie on nie potrzebuje reklamy. Często stosują ją bardzo mili klienci. To jest pułapka. Bo jak przyjdzie jakiś bufon, tak, to ja powiem stop i koniec. Ale to zwykle są tacy, którzy są fajni, fajnie z nimi się gada. Jak sobie z tym radzić? Czyli mogę dosprzedawać. Ok, dam Ci te dwa procent więcej, ale pewnie jeszcze zaworów będziesz potrzebował, więc dokładam Ci zawory. Czyli zobaczcie, on urywa coś ode mnie, ale ja mu dosprzedaję. Tak? Czyli transakcja wiązana. Tak, jest to jeden z fajnych sposobów. Co jeszcze? Dam Ci dwa oczka, ale pod warunkiem, że dzisiaj składasz zamówienie. Albo mogę mu w pewnym momencie pokazać, słuchaj, czyli muszę znać swoją granicę, do ilu się zbliżę, tak? Słuchaj, zaczęliśmy od dwadzieścia siedem, teraz już mamy trzydzieści dwa, a Ty ciągle chcesz więcej. Nie mogę więcej. Zróbmy wpierw, zacznijmy handlować, pokażmy, na co nas wspólnie stać, a wtedy wrócimy do rozmowy na temat dalszych warunków. Jest jeszcze taka rzecz uzupełniająca. Przy obsłudze detalicznej to jest standard, ale myślę, że Wam też się to przyda, od czasu do czasu możecie z tym się spotykać, że klient zaczyna od razu rozmawiać od poziomu rabatów albo cen. Dobrze, ale słuchaj, ale nad kocioł D D D to ile dostanę? Okej. Wiesz co, zaraz Ci powiem, ile możesz dostać, ale wpierw sobie może ustalmy, jaki kocioł Ciebie interesuje, tak? O jakiej ilości mówimy, jak często zamierzasz to kupować, dobrze? To chodźmy, wybierzmy sobie to, co Cię interesuje, później ustalimy, tak? Czyli taka technika, ja wpierw chcę się dowiedzieć, co klient chce, a później będziemy rozmawiać o cenie. Kolejną taką techniką jest e, takie sformułowanie, które mówi, już do tego dochodzę, jak to, ale ile rabatu? Proszę Pana, jeszcze tylko pokażę Panu, tak, o innych rozwiązaniach, to co mamy w ofercie, już do tego dochodzę. Dlaczego? Bo jeżeli ja nie przekażę argumentacji, no to w zasadzie mam gołą cenę i nie, nie pokazałem jeszcze atutów.